Sztandarowy. Dziękuję Wam, że tutaj jesteście. To też piękne świadectwo. Wasze świadectwo zmarłych. A teraz posłuchajmy słów Pisma Świętego, które nas przygotowuje na pożegnanie świętej pamięci Jana.
Czytanie z Księgi Mądrości. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. Zdało się oczom głupich, że pomarli, zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Choć nawet w ludzkim zrozumieniu doznają kaźni, nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie. Doświadczył ich jak złoto w tyklu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. W dzień nawiedzenia swego zajaśnieją i rozbiegną się jak iskry po ściernisku. Będą sądzić ludy, zapraszają nad narodami, Pan królować będzie nad nami na wieki. Ci, którzy Mu zaufali, zrozumieją prawdę. Wierni w miłości będą przy Nim trwali. Łaska bowiem i miłosierdzie dla Jego wyznawców. Oto Słowo Boże. Módlmy się słowami psalmów. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światem i zbawieniem moim. Kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światem i zbawieniem moim. O jedno tylko proszę Pana, o to zabiegam, żeby mógł zawsze przebywać w Jego domu przez wszystkie dni życia, abym kosztował słodyczy Pana. Pan moim światem i zbawieniem moim. Usłysz, o Panie, kiedy głośno wołam.